Tym razem dzień dobry, witam w kolejnym odcinku podcastu, a dzień dobry chyba dlatego, ponieważ za oknem mamy przecudowną, ponurą aurę. Ciężkie, ołowiane niebo jakby za chwilę miało nam spaść na głowę. Jesień zawitała w Kotlinę Jeleniogórską, a w Karkonoszach spadł już pierwszy śnieg, także można powiedzieć chyba śmiało, że mamy początek zimy w górach. No nie sposób w tak ciekawej aurze, którą chyba lubię najbardziej, opowiedzieć co nieco, tym razem może o Górach Izerskich, ale też jakby odpowiedzieć na pytanie, bo coraz więcej się ich ostatnim czasem pojawia. Co ciekawego można znaleźć w naszych górach? No i powiem szczerze, odpowiedzi jednoznacznej nie ma. Wszystko zależy od tego, czego od gór oczekujemy. Ja zawsze powtarzam moim gościom, z którymi mam przyjemność tutaj podróżować po Karkonoszach, ale też po naszej Kotlinie Jeleniogórskiej i Dolnym Śląsku, że są na tyle uniwersalne i każdy na pewno coś może znaleźć dla siebie bez względu na swoje pasje i zainteresowania. Ci, którzy będą chcieli wycisnąć z siebie siódme poty, wejdą na Śnieżkę, pójdą na Szrenicę albo przebiegną te góry ekstremalnie. Ci, którzy wolą oglądać je z daleka, wybiorą Dolinę Pałaców i Ogrodów Kotliny Jeleniogórskiej. Dowiedzą się troszkę o błękitnej krwi, o arystokratach pruskich, o ludzkich namiętnościach, podłościach, zdradach, miłości. Ci, którzy lubią średniowiecze, znajdą szlak zamków piastowskich, odwiedzą kilkanaście fortyfikacji obronnych z okresu średniowiecza. Dla tych, którzy z kolei lubią jeszcze coś bardziej ekstremalnego, no to oczywiście mamy Rudawy Janowickie i piękna historia początków polskiego himalaizmu. Akurat wczoraj miałem przyjemność uczestniczyć w doskonałym spotkaniu między innymi z Aleksandrem Lwowem i z Kazimierzem Pichlakiem, którzy opowiadali o Wandzie Rutkiewicz. Sporo można było się tam dowiedzieć ciekawych rzeczy. Polecam oczywiście wystawę fotografii górskiej. Warto się naprawdę wybrać. Dla tych, którzy lubią tajemnice drugiej wojny światowej, zdecydowanie Góry Sowie, Walim, Włodarz, Josówka, kompleks podziemny Riese, ale też ciekawa historia w Kamiennej Górze, w atrakcji turystycznej Arado, albo co nieco tutaj w Jeleniej Górze o Jeleniogórskiej Szczelinie.
która też spędza sen z powiek poszukiwaczom skarbów i pasjonatom właśnie tajemnic z okresu drugiej wojny światowej. Dla tych, którzy lubią zimę, oczywiście białe szaleństwo. Dla tych, którzy lubią swoje uczucia przelewać na płótno pędzlem, czy też piórem na papier, też coś się na pewno znajdzie. W końcu nieprzypadkowo powstało tyle ciekawych poematów, książek, prac związanych właśnie z Sudetami, z Karkonoszami, z Górami Izerskimi czy Górami Kaczawskimi, wieloma innymi zresztą. Dla miłośników dwóch kółek setki kilometrów tras rowerowych, więc jest z czego wybierać. No, myślę, że ja dzisiaj skupię się bardziej chyba na tym, co raczej niewidzialne dla ludzkiego oka, bo to, co namacalne i odczuwalne, można sobie znaleźć na mapie i wybrać w taką podróż, zachwycać się pięknymi widokami, a ja dzisiaj z kolei będę kładł nacisk szczególny na mojego ulubionego profesora Volkskunde, czyli profesora Willa Ericha Peuckerta. To, co on widział swoimi oczami w górach, a zwłaszcza w Górach Izerskich, po których no nie tylko podróżował, spacerował, ale też przez pewien okres czasu mieszkał w nieistniejącej już wsi Gross-Iser, tam uczył dzieci w szkole podstawowej. Dzisiaj po Gross-Iser oprócz fundamentów i chatki górzystów niewiele pozostało. No oczywiście piękna historia i wielce żałuję, że lata pięćdziesiąte przyczyniły się do tego, że tej miejscowości nie ma, ale siostra bliźniaczka po czeskiej stronie, Jizerka, jeżeli ktoś nie był, to gorąco polecam. Wspaniała wieś, tam czas się zatrzymał. Nic się praktycznie nie zmieniło od końca dziewiętnastego wieku, czy też przełomu dziewiętnastego dwudziestego, także warto się w tamten rejon wybrać, a ze stacji turystycznej Orle jest naprawdę niedaleko, raptem czterdzieści pięć minut spokojnym spacerem można się przejść na piechotę. Natomiast co w Górach Izerskich? No właśnie, one już od dawien dawna były takimi górami dosyć niedostępnymi, górami tajemniczymi, spowitymi mgłami, mokrymi, wilgotnymi, zimnymi, też granicznymi ze względu właśnie na zmiany polityczne, jakie tutaj zachodziły na przestrzeni wieków. I tak na przykład właśnie w pierwszej połowie osiemnastego wieku tereny od Śnieżki na północ i od Gór Izerskich na północ zostały włączone do Prus, więc tamte tereny generalnie zawsze były uznawane za przemytnicze, za szmuglerskie, gdzie przemycano tabakę, tytoń, kawę, sól, alkohol, więc no ciekawa historia, mało, mało znana, a tutaj myślę, że warto byłoby ją poznać, choćby w jednej z takich ciekawych książek, powieści autorstwa Kosmusa Flama. Jest to powieść wydana przez wydawnictwo lokalne Wielka Izera, przez Marcina Wawrzyńczaka, którego stąd serdecznie pozdrawiam. To człowiek, który naprawdę włożył ogrom pracy w to, żeby Te wszystkie dzieła malutkie ujrzały tutaj światło dzienne. One przez wiele, wiele lat gdzieś tam były pewnie zakurzone na jakichś półkach niepamięci i do tego jeszcze w języku niemieckim i to jeszcze w dialekcie śląskim, więc trudno byłoby zrozumieć, jaką mają w sobie wartość. Podróżnicy w Górach Olbrzymich, antologia tekstów źródłowych, część pierwsza, druga, to wszystko informacje na temat właśnie tych, którzy byli tu przed nami, tych, którzy po tych górach wędrowali, jak je odbierali, jak je odczuwali, co ciekawego w nich widzieli, więc polecam serdecznie uwadze wydawnictwo Wielka Izera, żeby właśnie zajrzeć do tych tytułów, które wymieniłem. Ja później też postaram się tu może fragment tych Salonów Bocianów przytoczyć, żeby zachęcić Was do zaglądnięcia. Do tej pozycji wydawnictwo Wielka Izera, strona internetowa, Facebook, tam można sporo ciekawych informacji znaleźć. Marcin zawsze tam zamieszcza systematycznie to, nad czym pracuje, ale też ciekawostki związane tutaj z regionem. No być może jeszcze gdzieś tam w przyszłości pokusi się o profesora Peuckerta, może coś ciekawego się ukaże. Niemniej trafił do mnie właśnie z jego rąk bardzo ciekawy materiał z Wanderera o profesorze Peuckercie, który miał tutaj przyjemność opisać, jak te góry odbiera, co w tych górach można zobaczyć. I to też jest dla Was zachęta, żeby właśnie w taką piękną jesienną pogodę wybrać się w Góry Izerskie, doświadczyć trochę tej samotności, intymności z naturą. Może nawet nieco zboczyć ze szlaku i podążać tymi ścieżkami nieutartymi. Tutaj taka ciekawostka, no może ktoś odnajdzie, choć na mapie nie jest nigdzie naniesiony, ja też nie będę zdradzał, w którym to jest miejscu, ale przyznam też został odkryty przeze mnie gdzieś tam w dawnych źródłach, forma skalna, która się nazywa Altenschloss. No i tam zaczyna się prawdziwa magia, kiedy już pojawimy się właśnie w Altenschlossie, czyli starym zamku, dotrzemy do źródeł profesora Peuckerta, no to można się tym miejscem doprawdy bardzo, bardzo mocno zaczarować. A co sądził profesor Peukert o Górach Izerskich? Może przytoczę tutaj kilka fragmentów z Wanderera właśnie, żeby naświetlić mniej więcej, co ciekawego się kryje pomiędzy tymi leśnymi duktami, zapomnianymi drogami, ścieżkami, pomiędzy formami skalnymi. Przez las wiedzie wiele starych dróg. Zaczynają się pośród torfowisk i dziczy. Wiją przez góry i doliny i docierają być może do innej dziczy. Pruska droga zanika pod wilczym gniazdem i pojawia się znowu niedaleko stawów za Szmedawą po czeskiej stronie. Kto się jeszcze nią porusza?
Czasem drwale kawałek saniami ciągniętymi przez konie. W leśnym oddziale, znanym jako Im Wildenmann u dzikusa, wciąż jeszcze znajduje się droga, która ani początku, ani końca nie ma. Las jest władcą. Las, wielki zielony las. W kwartalną noc, kiedy tajemnice stoją otworem, a postaci z zaświatów mogą się ludziom ukazać, tę drogę odnalazłem. Nagle okazała się drogą do celu, ale kto może powiedzieć, co się w lesie w taki czas dzieje? Trzeba uważać, by do obcych, którzy nie z nas są i nie z ciała i krwi się składają jak my, ludzie, zanadto się nie zbliżać. Trzeba uważać, by w lesie samemu nie przebywać. Las jest zły. Zdobywa władzę nad ludzkim życiem i bytem. Pewnej wiosennej nocy szedłem przez las koło wieczornego zamku. Czubki drzew szumiały, było ciemno. Gwiazdy spadały powoli za rantem nieboskłonu. Była zatem noc całkiem bliska. Wokół mnie szumiało, szeptało, brzmiało. Tony i głosy, których nie znałem. Wąski skrawek nieba pomiędzy koronami drzew był ledwie rozpoznawalny. Zanuciłem pobożną pieśń. A potem doszedłem do drogi, która wije się zboczem zielonej kopy przez nowe nasadzenia. Głęboko w dole leżała uśpiona wieś. Księżyc świecił jasno. Przebijał przez wszystkie chmury. W jego blasku lśnił krzyż na budynku szkolnym w osadzie Gross-Iser. Istoty z zaświatów tracą moc w obliczu krzyża. Może powinienem był wrócić? Zagłębiłem się jednak w odleglejsze i przepastniejsze lasy, w które nawet w środku dnia mało kto się zapuszcza. Ale nie tylko w samotne, bezgłośne nocy las jest groźny dla ludzi. Gdy w burzowy dzień, w szczycie lata szukałem kiedyś drogi do Jeleniej Łąki, gdzie samotna stara jarzębina krwiście czerwone owoce rodzi, jakaś postać stamtąd szła obok mnie. Nie widziałem jej, ale obok mnie uginały się mech i trawa, jak wtedy, gdy ociera się kobieca suknia. Obok mnie w trawie ciągnął się ślad kroków. Było gorąco i duszno. Rozgrzane powietrze w przesiekach drżało, napierając na horyzont. Potoki wyschły. Przy białym kamieniu leżała żmija w koronie i wygrzewała się w słońcu. Na poboczach kwitły zagony jastrzębców i arnik. Leśne motyle latały w kółko, zataczając się niczym pijane, i leśnego wędrowca ogarnęło ciężkie, ołowiane zmęczenie. Słońce przybrało czerwono-złoty odcień, drzewa znieruchomiały, nie śmiały szeleścić, a to, co szło obok mnie, było coraz bliżej i bliżej. Dobrze wiedziałem, kim jest ta, co w południowych godzinach próbuje człowieka omamić. Maksymalnie natężałem uwagę.
Jest też istota w lesie, co nici i sieci w poprzek dróg tka. Kto w sieć wpadnie, ten będzie błądził, dopóki bicia dzwonu w dolinie nie posłyszy. Niezmiernie się strzegłem, by w jej pułapki i wnyki nie wpadać. Jednak któregoś dnia, gdy wieczorne słońce schowało się już za czubkami drzew i zmęczony wracałem do domu, o jej nić się otarłem. I nagle wszystko wyglądało inaczej. Trwało to tylko sekundę, ale przez tę sekundę widziałem rzeczy na przestrzał. Naocznie poznałem ich istotę. Wszystko było zmienione, a jednocześnie takie samo. Za białym kamieniołomem, czyli białym flinsem, za wieczornym zamkiem, gdy się od wilczych płuczek nadchodzi, widać z góry leśną łąkę. Nikt tam nigdy nie był. Widać ją tylko z tego jednego miejsca. Szukając jej błądzi się dniami i tygodniami w kółko, nigdy nie trafiając na miejsce. Tylko zwierzęta mają tam wstęp. Dorodne byki i łanie, które się zwykle przed wzrokiem ludzkim kryją, tam można za dnia zobaczyć. Po środku tej łąki pnie się ku niebu pojedyncze wysokie drzewo. Na wiele mil wokoło rosną tylko świerki i kosodrzewina oraz bliżej wiosek sosny. To jednak jest liściaste drzewo. Nie da się dokładnie określić jakiego gatunku. Leśnik, którego zapytałem, stwierdził, że nigdy tam nie był, ale że najpewniej będzie to jarzębina. Nie sądzę. Myślę, że jest to drzewo, które rośnie tylko na tej łące. Tak w każdym razie wygląda to z góry. Z bliska nie widział go nikt. Biada temu, kto się tu zabłąka. Lasy są mroczne. Istoty, które w lesie mieszkają, są inne niż my. Nie są ani dobre, ani złe. Nie można ich jak ludzi osądzać. Są jak dzikie nasiona. To właśnie fragment z Wanderera, profesora Peuckerta, jak te góry widział. No i teraz wyobraźcie sobie, że wędrujecie tam sami. W osamotnieniu. Nikogo wokół was, mgła, jesień, chłodno. Zupełnie inaczej niż w okresie lata, kiedy właśnie szlaki są zadeptywane wręcz do nieprzytomności przez turystów. Dlatego czasem właśnie warto wybrać się być może właśnie w tę mniej sprzyjającą aurę, żeby trochę doświadczyć tej metafizyczności gór. Co też ja osobiście czasami czynię, o ile czas mi pozwoli, ponieważ akurat w ostatnim czasie mam go trochę mało, stąd też taka mała obsuwa z podcastami, za co z góry przepraszam. Ale pamiętajcie, że zima jest długa, więc na pewno będzie ich dużo więcej. Chciałbym na chwilę jeszcze wrócić tutaj do powieści Solne Bociany. Do fragmentu tego powieści, do rejonu z Wieczornego Zamku, który osobiście też bardzo lubię. I tutaj jest taki ciekawy fragment, który będę chciał wam teraz przytoczyć.
Tu w górze jednak stary siwy Flins stał milczący i samotny pośród grubych, ciemnych jodeł w purpurowym mroku. Na wschodnim nieboskłonie za dolinami księżyc kołysał się nad nieruchomymi grzbietami niczym okręt widmo, wielki i złoty, a góry spowijał płaszcz tajemnicy i potęgi. W lesie panował osobliwy nastrój. Pomiędzy nastroszonymi jodłami srebrne promienie kłuły zarośla jeżyn. Głazy połyskiwały metalicznie, księżycowa poświata kładła się niczym piana na krzakach jagód, a skały Flinsa rozjarzyły się nagle upiornie, zamigotały i płonęły przyćmionym blaskiem. Kto zna noc? W lesie było całkiem cicho. Coś tam jednak poszeptywało, szurały niemal bezszelestnie podeszwy, coś szemrało, skradało się, przystawało i z bijącym sercem wstrzymywało oddech. Taki był wysoki las. Taka była noc pełni księżyca. Zaczęło się na Flinsie. Stanęła tam nagle, jakby się wyłoniła wprost ze stromego zbocza postać z wielką, siwą brodą i spojrzała w dół, gdzie linoskoczek Mosmus odważył się właśnie na drugie przejście między niebem i ziemią i balansował na linie, na której okrakiem usiadła śmierć. Nawet Katarynka przerwała swe dudlenie i wstrzymywała piskliwy oddech. Na szarym flinsie, gdzie zbocze wiele sążni w dół opada, widmowa postać stała nieruchomo, jakby sama była ze skały i szarego flinsa. Potem pojawiła się jeszcze jedna, a potem było ich cztery, pięć, siedem, dziesięć na tle lśniącej skalnej ściany. I wszystkie tak samo szare, nieme i zamaskowane spoglądały na barwny krąg we wsi w dole. Na krąg cudów i dziwów, i dźwięków katarynki, i dziecięcych okrzyków, i czerwonego blasku pochodni. Wciąż tam stały, a potem zniknęły, jakby je zmiotło, jakby wessała je noc. Przez oblany blaskiem księżyca las przemykało na palcach jedenastu szmuglerów z workami i kosturami. Jedenastu szmuglerów zdążających do Czech sekretnymi ścieżkami, chyłkiem, ukradkiem, po omacku, na skraju cienia rzuconego przez jodły. Najpierw poruszali się na wschód, lesistym parowem, który się Blecharskim Jarem nazywa i z drugiej strony do Wieczornego Zamku przylega. Tamtego odsłoniętego i w księżycowej poświacie skąpanego zbocza unikali jednak i trzymali się dna jaru, przeskakując z kamienia na kamień pod wilgotnymi jodłami, brodząc kawałek drogi w strumieniu, by ukryć ślady stóp, aż wreszcie weszli na górę, na szeroki grzbiet, gdzie rozległe i bezimienne rozciągają się wypłaszczenia. Jest to teren otwarty, odsłonięty, usiany wielkimi głazami, pomiędzy którymi płoży się kosodrzewina i rosną wielkie połacie jeżyn, a także liczne jałowce. Tutaj przemykali długimi tajemnymi ścieżkami, cały czas na południe, gdzie nad niewypowiedzianie odległymi lasami wisiała czerwona rozbłyskowa gwiazda. To był ich drogowskaz i kompas. Nie odzywali się ani słowem, bo księżycowa noc jest czujna jak sowa. Słychać najcichszy szept.
Przepięknie to jest napisane. No powiem szczerze, bardzo szybko mi zleciała <laughs> nocka, kiedy przywiozłem tę książkę do domu. Także zachęcam do tego, żeby poznać Góry Izerskie troszkę z innej strony. Ja myślę, że w ogóle ta dzisiejsza audycja, którą dla Was nagrywam, będzie takim też początkiem kilku odcinków dotyczących właśnie Gór Izerskich, bo no nie sposób oczywiście to wszystko opowiedzieć w ciągu dwudziestu kilku minut, a już mamy dwudziestą minutę naszej audycji. Dlatego tutaj chyba postawię już powoli trzy kropki i następny odcinek będzie poświęcony Górom Izerskim i może skupimy się tym razem na postaci tajemniczego Flinsa, który właśnie tutaj w tych Solnych Bocianach był wspominany. Kim był, kim jest, a może kim nie był, no to się wszystko okaże. Także pozostaje mi dzisiaj życzyć Wam dobrej niedzieli. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku.